Cześć i czołem, witam was w drugim niezależnym czwartku. Jest to seria, w której będę opowiadał wam o najciekawszych grach niezależnych, moim zdaniem oczywiście. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Braid. Gra pojawiła się w dwa tysiące ósmym roku na Xbox trzysta sześćdziesiąt w ramach Xbox Live Arcade. Zatem po prostu była to gra niezależna po małej cenie do kupienia przez internet. Nie można jej było nabyć w drodze chyba takiej zwykłej, mianowicie ze sklepu w postaci fizycznej, tylko mogliśmy ją nabyć tylko online, z tego co kojarzę. Gra pojawiła się rok później na P C i parę miesięcy później jeszcze na PlayStation trzy. Jest to gra platformowa, jak widać, w której mamy do czynienia z bardzo ciekawą i wciągającą historią, która ma nas jakby zmusić do refleksji. A także mamy tutaj przedstawiony również bardzo, bardzo fajny gameplay. E, tutaj jest taki mały wstęp do tej historii, co tu się wydarzyło. Co ciekawe, gra zaczyna się jakby od mm, rozdziału drugiego. E, wcześniej robiłem gameplay z tej gry Zagrajmy, ale nie us-, usunąłem tą serię z tego, co kojarzę, ze względu na to, że jej nie dokończyłem, a także nie miałem jakiejś ochoty jej kończyć. E, a było to moje drugie podejście do tej gry, czy też trzecie, e, ze względu na to, że gra mi się podobała, no i chciałem ją wcześniej też przedstawić, ale to było dawno temu, dlatego, aby sobie przypomnieć i ze względu na to, że mamy Niezależny Czwartek, czyli nową serię, którą wprowadziłem do mojego kanału, to postanowiłem, e, przedstawić, e, szerszemu gron, gronu ten tytuł. E, głównie mamy tutaj interakcję z czasem. Nie jest to typowa platformówka jak Mario, w którym po prostu biegamy i sobie skaczemy na potworki. E, tutaj mamy taki mały tutorial, który przeprowadza nas po świecie gry i przedstawia nam mechanikę. E, z-, wraz z postępem gry odblokowujemy, odblokowujemy coraz to nowsze, e, techniki, nowe jakby umiejętności, czy, czy też nowe możliwości naszego bohatera, który, co ciekawe, poszukuje księżniczki. Mamy tu nawiązania do innych tytułów. E, no może to przywodzi właśnie na myśl Mario. I tutaj mamy możliwości. O, jak widać zginęliśmy, ale możemy cofać czas przy pomocy shifta i powrócić jakby do, do życia.
Tutaj musimy trochę użyć umysłu i zrobić taką małą sztuczkę. O, raz i dwa. Zatem no nie jest to do końca też proste. Niektóre zagadki są rzeczywiście łatwe, ale im dalej, wiadomo, przechodzimy, tym jest trudniej. Oczywiście cała ta historia sprowadza się do odnalezienia naszej księżniczki, jednej i jedynej. Generalnie gra jest cudowna. Nie pamiętam, w którym wydaniu, ale chyba w dwa tysiące jedenastym albo dziesiątym roku. Naprawdę już nie pamiętam, a chciałbym wiedzieć. Może później wam dam znać. Gra pojawiła się na coverze C D Action. Tutaj mamy również puzzle. Puzzle układamy, aby jakby uzupełnić całą historię. To akurat trzeba ułożyć, gdy będziemy mieli wszystkie elementy. W chwili obecnej mamy ich pięć, a ja bodajże trzeba ich sześć. sześć albo nawet i więcej. Nie pamiętam, ile już jest elementów idzie na obrazek, z tym, że w chwili obecnej mamy tylko cztery, a potrzeba, nie wiem, osiem? Jeśli dobrze liczę. Nie wiem, jakie tu są rozmiary tego. W każdym razie potrzebujemy ich zdecydowanie więcej. Na chwilę obecną nie, mamy pięć. E, można się również tam dostać po tamten element. Z tym, że chyba już trzeba tu wykorzystać mm, jakieś później inne elementy tej zagadki, jakby, że inne elementy naszych umiejętności, żeby się tam dostać. W chwili obecnej jest to po prostu niemożliwe. No tutaj mamy do zabicia te wszystkie stworki jakby. Początkowe etapy, no jak mówię, są banalne. Z czasem są naprawdę trudne. Nieraz właściwie... I widzicie, już nie mogę dostać się po element układanki, ponieważ skopałem. Musimy się cofnąć. Nie pamiętam. Aha, dobra. Możemy również, o właśnie, w ten sposób przyspieszyć to wszystko, aby zdecydowanie szybciej trwało, żeby nie cofało tak wolno nam czasu. E, musimy to zrobić w ten sposób. Tu już wiadomo, trzeba się posłużyć Sprytem. Wow. Nie trafiłem. Dobra. Gra jest przyjemna, ale nie aż tak y, trudna, jakby się mogło wydawać. Y, nie jest to tytuł z takich, którym, z którym nie można sobie poradzić. Y, przy dłuższym posiedzeniu możemy ukończyć w kilka godzin, niecałe. Y, niektórzy na przykład chwalili grę Limbo. Y, na przykład, żeby zebrać ten puzzle, posłużymy się tą platformą. O. Tak, żeby... Zaraz zobaczycie. Tylko żeby ten stworek tam wszedł. I wykorzystamy go do zebrania tego puzzla. I okej. Okay. Z drugiej strony mamy też w tej grze świetną ścieżkę dźwiękową. Mamy takie spokojne granie w tle, które po prostu ukaja jakby. I tutaj musimy znowu wykorzystać tego stwora, żeby się tam dostać. Wow. Musimy jeszcze wcześniej, dobra. Nie, trochę za późno. Hm. Jeszcze. Dobra. Jak widać, czasem trzeba po prostu poczekać trochę dłużej, posłużyć się zręcznością. To już będzie ciężej tam skoczyć, ale myślę, że da się tam dostać. Dobra. I tu do, dochodzimy do ostatniego, czyli do końca tego poziomu. I tu mamy takie małe nawiązanie właściwie do Mario. E, przykro mi, ale księżniczka jest w innym zamku. Tak samo było w starym, dobrym Mario z Nintendo. E, z czasem odkrywujemy, odkrywujemy świat, kolejne światy. E, Im dalej e, dochodzimy, tym e, więcej mamy tych drabinek. Oczywiście musimy ułożyć puzzle, aby przejść do kolejnego świata. Aby, znaczy się pojawiła się ta drabinka. E, wiadomo, nie jestem jakoś specjalnie dobry w układaniu puzli, więc musicie wybaczyć, może przyspieszę ten proces później. Dobra, jak widać, wciąż brakuje nam tutaj dwóch puzli, aby to ukończyć. E, te dwa puzzle są chyba jeszcze w tym świecie pier-, w drugim. Ale w chwili obecnej przejdziemy sobie do świata trzeciego.
Żebyście mogli zobaczyć dalej, jak prezentuje się rozgrywka. Ja będę pomijał pewne fragmenty. Tutaj mamy nową umiejętność. Te świecące się przedmioty cofają się wraz z nami. Na nie czas nie wpływa, po prostu gdy je już zdobędziemy, to one nie cofają się. W przypadku gdy nie świecących się kluczy, ten klucz by po prostu tam wrócił na swoje miejsce. E, tutaj mamy kolejny sielankowy poziom. E, tu jak widać niektóre chmury się cofają, a niektóre nie. Musimy to oczywiście wykorzystać, żeby zabrać tam ten puzzle, który znajduje się w tamtym miejscu. Zaraz nad tą armatą. Hmm. To będzie ciężkie, ale nie niewykonalne. Zrobimy to w ten sposób. Dobra. Mamy kolejny puzzle. E, mamy tam później coraz ciekawsze elementy i coraz trudniejsze zagadki, tak jak mówiłem. E, inną rolę tutaj odgrywa historia, która jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Wbrew pozorom, że mała gra, że jest to mała gra, to ma na pewno o wiele lepszą historię niż nie jeden tytuł z górnej półki. Korzystamy to znowu. Dobra, musimy tam jakoś się dostać. Będziemy tak cofać czas, aż będziemy mogli tam skoczyć. Dobra. Mamy kolejny puzzle. Jeśli nie macie po prostu w chwili obecnej na przykład to grać, to polecam wam Braida. Tu musimy wykorzystać tę platformę, aby ten nasz jegomość tam doskoczył i zabrał nam klucz. Kolejna sprawa to oprawa graficzna tej gry. Jest też przyjemna na oka i myślę, że przyjemna dla oka i myślę, że przez długi czas na pewno się nie zestarzeje. Tak jak w przypadku większości tytułów w chwili obecnej, dzięki temu, że mamy takie jakby mm, akwarele zastosowane, to e, gra wygląda przyjemnie również i dziś, mimo że od premiery upłynęły już wow, pięć lat.
E, muszę pomyśleć, jak to się zastosować do tego. Bo już wiem. To musimy się cofnąć i skoczyć tutaj. I okej. Okay. Musimy teraz ostrożnie jakoś tam się dostać z powrotem. Chyba musimy po prostu się znowu cofnąć. I w ten sposób. Zatem jak widać, im dalej, tym te, tym te zagadki są trudniejsze. No już kiedyś to przechodziłem, zatem mniej więcej pamiętam, co i jak rozwiązać. Ja nie chcę wam tutaj wszystkiego pokazywać, zachęcam wam do zapoznania się z tym tytułem samemu. Na Steamie co jakiś czas są jego przeceny. Tu mamy szalone króliki. Ogólnie jeśli chodzi o cały ten świat, jest dosyć trochę zwariowany, trochę taki przerysowany i śmieszny. Tutaj też mamy jakieś kolejne zagadki, które są trudne, wbrew pozorom. I tak jak mówiłem, z czasem te zagadki są coraz trudniejsze. Nie jest to gra na długie godziny, ale też nie jest to tytuł aż tak krótki, że ukończycie go w godzinę. No parę godzin wypadałoby poświęcić, aby go skończyć. Ja się z wami już w tym momencie pożegnam. Myślę, że to, co chciałem, miałem do powiedzenia i to, co chciałem przedstawić, przedstawiłem. Tyle, jeśli chodzi o kolejny niezależny czwartek. Przedstawiłem wam tytuł Braid, którym myślę, że warto się zainteresować. Jeśli lubicie tego typu gry, jeśli lubicie jakieś takie małe łamigłówki, które nie do końca są trudne i nie aż tak pogmatwane, żeby nie dało się ich rozwiązać bez jakiegoś poradnika. W przyszłym tygodniu postaram się może przygotować dla was coś za darmo dla odmiany, abyście mogli nie tylko poznawać te tytuły, które są za pieniądze, ale również te, które można nabyć zupełnie za friko. Jeśli wam się ten odcinek oczywiście podobał, nie zapomnijcie go polubić. I co, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie, cześć.